Ale była zajebista ta kanapka. Cześć, witam was wszystkich serdecznie bardzo z tej strony Chucken i witam was w kolejnym odcinku z FNAF Freddy Pizzeria Clicker Remastered. W ostatnim odcinku przed update'em, już takim ostatecznym. Tamten poprzedni miał być ostatnim, ale jako że pominąłem jeden easter egg oraz chciałem jeszcze zobaczyć resztę charakterów, tych, które uda mi się na chwilę obecną odblokować, to stwierdziłem, że jeszcze nagram jeden odcinek. Będzie krótszy niż pozostałe, ale odblokujemy wszystko, odkryjemy wszystko, będzie wszystko już cacy, pierdacji i w ogóle takie tam, no. Względnie nie przedłużając, przejdźmy od razu do gry, żeby nie było oczywiście, tylko muszę wyklikać to wszystko. Możliwe, że będziemy sobie pogrywać tą grę na streamach, już na streamach, bo miałem w nią grać w ten weekend, ale okazało się, że pominąłem jednego easter egga, który jest dość ciekawy. W tym odcinku mam zamiar go odblokować i on jest w Fruity Maze. Also, spróbuję jeszcze raz podejść do zasranego Freddy'ego in Space. Może mi się uda, może nie. We'll see, we'll do. Przejdźmy od razu do gry. W ogóle mówiliście mi coś o autoklikerze. Ja nie lubię automatów. Ja lubię sobie klikać, nie wspomagać się niczym. Nie, że coś. Czy ja w ogóle mam jakieś play tokeny? Nie, nie ma żadnych play tokenów. Jedynie mi pozostało tutaj się porozglądanie oraz kurde, ale dzisiaj potrafię rozmawiać, wiecie co, ta muzyka mnie trochę rozprasza. Zostawię sobie The Forbidden Nocturne. O! Obudziłem tego i dostałem za to expa? O! Więc na tym polega to cykanie zegara. Ciekawe. Tego to ja żem się troszkę nie spodziewał. Also widzę, że jesteśmy w momencie połowy albo prawie końca dnia 20. Nie dobiłem do 21 dnia, co jest troszkę takie, więc w sumie. Spróbujemy zdobyć 5 prezentów, otworzymy sobie je na sam koniec, żeby nie było, żeby było coś ciekawego w tym odcinku oczywiście. Samo klikanie jest spoko. Ja nie rozumiem, jak was może to całe klikanie jarać aż tak bardzo, nie? Ja po prostu siedzę, gadam, klikam, komentuję i już ciekawszy jest Hello Neighbor 2 Alpha. Jak ten kruk potyka się o własne nogi, nie? Nie, że coś, nie, że hejtuję tą grę, ale styl ja nie rozumiem, jakim cudem ta gra się tak bardzo podoba, nie? Still mam takie what the fuck, guys. Dobra, autoklik wciąż mi tutaj działa, I see. Weźmy sobie darmowe tokeny, fast play, fast token place, oczywiście, do zagrania. I zobaczmy, czy uda mi się zebrać wszystkie owoce. I żeby mi się to udało oczywiście. Bo jeżeli mi się uda, będę zadowolony. Odblokuję w końcu tego całego easter egga, którego pominąłem chyba w 10. minucie tamtego poprzedniego filmu.
Byłem też trochę zmęczony i dlatego go zbytnio nie zauważyłem. I tak jakoś wyszło, że nie zerkałem się, myślałem, że jak skończę całą gierkę, to mi się pokaże coś takiego, jak było w Pizzeria Clicker Simulator, że otoczenie zacznie się jakoś zmieniać i zacznie być creepy, powiedzmy. Ale nie spodziewam się tego po klikerze, że będzie to jako tako straszne, nie? Lecimy po magnes, lecimy po magnes, guys. Tu jest magnes. Dobra, teraz tam u góry zostały. To jest 162. Chociaż nie wiem, czy to jest... Czy wszystkie tam się znajdują u góry? Speed, speed, speed. Ziomuś. Jest ziomuś, koleżanko. Przepraszam. Dobra. Zostało mi 23. Przypuszczam, że są po tej stronie. Tu, tu. Myk. Szybko, te 10 gdzieś się musiało mi podziać. Fuck, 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 fuck. Nie wiem, czy zdążę zdobyć te 10 pozostałych owoców, nie? Są tu u góry. Fuck. Nie wiem, czy też zdążę dobiec do bramy w ten sposób. Ale zjebawszy. Ale zjebawszy. Będę musiał to powtórzyć. Dwa owoce mi zostały. 20 sekund tam nie dobiegnę. Szybko, speedem, speedem. Mam 18, 17 sekund. You can do it, koleżanko. You can do it, koleżanko. Dawaj, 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 dawaj. Cholipka, 9 sekund! Tu jest brama już. 5 sekund. Zdążę? A nie mija mi czas. To jest jezioro? O. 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 Okej. What the hell? Co się stało? Czemu ja jestem w jakiejś innej warstwie normalnie z FNAFa World? Co ja tu muszę zrobić? Znaleźć muszę przejście? Ikonka Scotta. I ta spowolniona muzyka w ogóle. What the hell, man? Ja mam jedynie dostęp do tego jeziora tutaj. Czy coś mogę jeszcze innego tutaj zrobić, aniżeli tylko zwiedzanie tej strony? Bo widzicie, jak ta gra się dziwnie glitchuje. To jest deka creepy. Czy ja mogę przechodzić przez las jakoś? Nie, ale widzę tutaj chyba kolejną drogę. Yup. Kwiatek. Czy to jest Flowey z Undertale'a? O Jezu, trochę żem się zesrał tego dźwięku.
Co tu się dzieje? Gdzie ja muszę iść? W jaką... Okej. Purple Guy. A mnie oczy bolą od tego trochę. O. Old Man Consequences. Ja nie mam aktualnie słów. Nie sądziłem, że to jest coś takiego ukrytego mocno. To jest ten Flowey. Ja muszę się dostać do Old Man Consequences, nie? Tędy chyba. Co tu się dzieje? Czy... This is all not real. It's just simulation. Nani? Nie, że coś, nie spodziewałem się, że kurde FNAF Pizzeria Clicker Remaster będzie posiadało takiego easter egga. To normalnie zrestartowało mi dzień. Czy to miało jakieś głębsze znaczenie? To nie jest... Nic nie jest prawdziwe, to tylko symulacja. Co mu chodziło? Complete minigame. Zapisało mi się to. Czy ja coś za to dostałem? Nie mam aktualnie słów. Co do tego. Nie wiem, co aktualnie powiedzieć, nie? Mam trochę takie... Coś, ale co się tu odjebało? Like, gdzie jesteś, Fazdongerze? Pieprzaj. Ja nawet nie wiem, co powiedzieć, nie? <laughs> Czy jest coś więcej ukrytego w tym Security Maze? Czy są jakieś te inne ukryte easter eggi w grach? Minigrach? Tego jestem ciekaw. W Kill the Children oczywiście zapewne nic nie będzie ciekawego. Teraz spróbujmy sobie Freddy in Space przejść za to. A, to jest ciężkie. I nie mam nagle play tokenów. Fuck. Dobra, pootwieramy sobie prezenty. Ja w Steve się zastanawiam, co mógł oznaczać ten cały Old Man Consequences tam. Nie no, uzbieram trochę tych pieniędzy, tych pizz i w next dniu znowu sobie spróbuję tego minigame'a. Może znajdę coś ciekawego tam w środku niżej jeszcze. Coś poza Old Man and Consequences. Dobra, otwórzmy sobie te 14 prezentów. Może coś ciekawego mi dropnie, może nie, we'll see, we'll do. I tak już mam dużo rzeczy poodblokowanych. Jedynie mnie intryguje ten easter egg w tym. Old Man Consequences.
Jendo! Specjalny charakter. O, ale fajnie. Tylko zapewne ty nic ciekawego nie robisz poza produkcją pizzy, I guess. Show me the way, man. Yep. Special Pizza Production. Ciebie muszę trochę upgrade'nąć, żebyś mi szybciej produkował. Dobra, 1% miałem, day ended. Muszę jeszcze raz spróbować w tym Fruity Maze tego easter egga całego. A kasy still zarabiam. 69 tysięcy, Lenny Face. Dobra, zbierzmy darmowe nagrody. Jedziemy Fruity Maze'a od razu. Muszę jeszcze raz spróbować. Ja chcę się przejść po całej tamtej okolicy, nie? Okej, przebugowałem się przez barierkę, nie wiem jak. I aktualnie chyba zrąbałem. Mam 19 owoców, a nie pamiętam, gdzie one są. A, tu są, okej. Tu są ostatnie. Nie wiem, czy zdążę. Okej, <laughs> fine. Gimme extend. 3, 2, 1 owoc. I lecimy do otwartej bramy od razu. Speedem, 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 speedem. 18 sekund. Zdążę na chillku. Tam też zdążyłem. Tylko jak nie będę się klinował o te. Okej, we go again here. Jestem ciekaw, czy co jeszcze więcej rzeczy kryje w sobie. Tylko o Jezu, to trochę daje mi sickness, jak tak na to patrzę. Jak ona się tak teleportuje. Sam jestem ciekaw, czy on mi coś innego też powie, czy coś. Niby niewinna gra w klikera, a zawiera takie coś. Takiego easter egga. Tu jest Scott. Tutaj jest jezioro, z którego przeszliśmy. Ja się trochę znowu zaczynam błąkać, nie? Ale nie, to jest strasznie ciekawe, gdyby było więcej takich easter eggów w innych minigrach. A nie tylko z Old Man Consequences. W sumie jest to ciekawostka i jest tu też nawiązanie do Undertale w sumie, więc jeżeli chcieliście Undertale, macie Undertale. Ale jako tako to przynosi lekkie ciary. To przynosi lekkie ciary. Jeżeli mam być z wami szczery. Jak idę przez ten las i się tak teleportuję przed siebie. Purple Guy. Ja mogę się tam do niego dostać? Nie, nie mogę, ale mogę iść pomiędzy te sosenki. Nie mogę mu tam wejść. To jest Flowey. Czy już nie pamiętam, jak się tam do niego dochodziło. Chyba od góry faktycznie. Albo od dołu jakoś? I don't know. Tu, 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 tu. To jest lekko intrygujące samo w sobie. Tutaj wcześniej przejścia nie było. Jap, nie było. Czy mogę wejść mu do tego jeziora again? Głębiej? Nie, nie mogę mu wejść do tego jeziora. Mogę jedynie do niego podejść i tylko zrobić główny dialog. To nie jest realne, to jest po prostu symulacja. I tylko mi to jedynie mówi. Nie no, bardzo ciekawy easter egg, nawiązanie do samego pizzerii, nie, nie pizzeria, Ultimate Custom Night w sumie. Oraz w FNAF Worldzie był ten Old Man Consequences, jeżeli dobrze go kojarzę. To jest ten rybak w czerwonym świecie czy coś. To jest bardzo, ale to bardzo ciekawe. Nie no, a to był FNAF Pizzeria Clicker Remastered. Ostatni odcinek przed update'em pierwszym. Może się jeszcze pojawi, to na chwilę obecną muszę poczekać, aż twórca tej gry wzniesie update. Chociaż jeżeli znajdziemy jakieś easter eggi nowe, no to raczej pojawią się kolejne nowe odcinki. Tak czy inaczej, będę grał w tą grę na streamach i na innych takich tam, żeby nie było, żeby po prostu sobie pofarmić te postacie. Też nie chcę męczyć tej gry zbytnio, mam dużo pieniędzy na kolejne minigry, mam większość postaci i już nie mam co tu odblokowywać poza levelowaniem i zdobywaniem nowych piosenek w sumie, więc z wami był Chucken, ja wam miłej nocy życzę i prawdopodobnie zaraz pójdę w spanko czy coś. Trzymajcie się, do następnego. Pa!